Kolejna odsłona naszego studia Cavaliady, a w nim kolejny gość, Emil Kaźmierczak, firma Claas. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dlaczego Cavaliada i dlaczego firma Claas właśnie na Cavaliadzie?
Zgadza się, jesteśmy po raz pierwszy na Cavaliadzie. Jest nam bardzo miło, że możemy wesprzeć ideę tych zawodów, zawodów tak dobrze rozwijających się w Poznaniu. I właśnie postanowiliśmy wziąć w nich udział i jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, co tutaj zobaczyliśmy, jak, jak ta impreza wspaniale tutaj przebiega.
Wasza marka kojarzy się z wielkimi, ogromnymi maszynami. E, Te mniejsze nie do końca e, wiedzieliście, czy się tutaj sprawdzą, a jednak pokazały, że także się dobrze spisują tutaj na parkurach. E, Czy jesteście zadowoleni, że zaskoczyły was te maszyny?
Tak, zgadza się, marka Claas jest kojarzona głównie z dużymi maszynami rolniczymi, które zazwyczaj nie pracują na parkurach. Tutaj dla nas było to o tyle wyzwanie, że musieliśmy przygotować specjalnie mniejsze ciągniki, które nie są aż tak bardzo popularne i sprawdziły się bardzo dobrze, co widać podczas przerw technicznych, gdzie bardzo szybko i sprawnie radzą sobie na parkurach wśród przeszkód, ale również dla nas pokazuje, że nie tylko musimy promować duże maszyny, ale również pamiętać o tych mniejszych.
Szczególnie właśnie w konkurencjach W K K W mogliście e, specjalizować się w tych waszych mniejszych maszynach. W K K W pierwszy raz na Cavaliadzie, pierwszy raz firma Claas na Cavaliadzie. Czy to połączenie odniosło sukces?
Tak jak wczoraj mieliśmy okazję się przekonać, rzeczywiście emocje, które towarzyszyły temu konkursowi, były bardzo ogromne, za co jesteśmy wdzięczni, że również nasza przeszkoda, która tam uczestniczyła, również wzbudzała bardzo duże emocje.
Miejmy nadzieję w takim razie, że firma Claas będzie towarzyszyła już na wszystkich kolejnych edycjach Cavaliady. Ja panu bardzo dziękuję. Moim gościem był Emil Kaźmierczak, firma Claas.
Dziękuję bardzo.